Kochani uczniowie, dziś wybrzmi ostatni dzwonek w murach naszej szkoły.
W ostatni szkoły dzień przyszło się rozstać nam. Pamiętnik dałaś mi, wpisałem tak. Róże czerwone są, a fioletowe bzy. Cukier ma słodki smak, lecz słodsza jesteś ty.
Spotykamy się dzisiaj w jakże szczególnej chwili dla naszego liceum ogólnokształcącego imienia Jana Pawła II w Nadarzynie. To pierwsze pożegnanie licealistów naszej szkoły. Zakończenie roku planowaliśmy dość długo. Ten 24 kwiecień, dziś o godzinie 12 żegnamy Was przed szkołą, przed pustą szkołą. Stoję tu dzisiaj, aby przede wszystkim podziękować wszystkim nauczycielom za te 3 lata wysiłku, pracy. Często on się jednoczył z waszym wysiłkiem, nierzadko przekraczał wasz wysiłek, ale udało się. Mamy po raz pierwszy uroczystość zakończenia roku klas trzecich. Dziękuję wszystkim pracownikom szkoły, personelowi sekretariatu. Dziękuję również naszym mediom lokalnym, bo ITV Nadarzyn dokumentowała, można powiedzieć, całą naszą wspólną drogę tych 3 lat, tych pierwszych 3 lat naszego liceum. Normalnie byśmy spotkali się dzisiaj w auli, byśmy stanęli wszyscy uroczyście, byście przekazali swoim młodszym kolegom sztandar szkoły, byśmy wręczyli wam nagrody, podziękowania, świadectwa. Myślę, że przyjdzie jeszcze na to dobry czas.
Dziś gratulujemy Wam ukończenia szkoły. Dziękujemy za współpracę Waszym rodzicom i na pewno to, czego Wam nikt nie zabierze, to to, że jesteście pierwszymi absolwentami naszego liceum. Wpisujecie się na trwałe w historię naszej szkoły. Myślę, że jest to dla Was powód do satysfakcji, ogromna radość i ufam, że zawsze będziemy z Was, jako absolwentów naszej szkoły, mogli być dumni.
Egzamin maturalny jest przepustką do dorosłości, do realizacji własnych planów, marzeń. Pamiętajcie, że wszyscy bardzo mocno, nauczyciele, trzymamy za Was kciuki. Podczas egzaminu wykorzystujcie całą wiedzę, umiejętności, jakie zdobyliście na wszystkich etapach edukacyjnych. Jak powiedział Winston Churchill, to nie jest koniec, to nie jest nawet początek końca, to jest dopiero koniec początku.
Drodzy uczniowie, dziękujemy Wam za wspólnie spędzone 3 lata. Będziemy za Wami bardzo tęsknić.
Kochani uczniowie, chcielibyśmy Wam życzyć, byście realizowali swoje plany, marzenia, byście byli szczęśliwi, byście byli też zdrowi i byście wspominali te 3 lata spędzone z nami miło, tak jak my będziemy wspominać Was. Dbajcie o siebie.
Te 3 lata pozostawią w nas tak wiele wspomnień, sentymentów, wrażeń. To nie tylko wasza nauka, chociaż niektórzy chyba osiągnęli nawet więcej niż zamierzali. Ale to szereg wspólnie spędzonych chwil, wspaniałe szkolne imprezy, wycieczki, zawody sportowe. To wasze indywidualne i grupowe pomysły, jak ciekawym czynić tę naszą szkołę. To wasz dorobek, wasz wkład w wizerunek naszej szkoły. My chcemy, żeby to, co wynosicie, zawsze w waszym życiu stanowiło również wizerunek wartości naszego liceum. Tego i wam, i sobie ogromnie życzymy. A dziś cóż, pozostaje nam jedno. Kochani uczniowie, właśnie wybrzmiewa dla was ostatni dzwonek w tej szkole.
Ale nie żegnamy się z wami, bo oczywiście czekamy na was jako abiturientów. Ufam, że z zapałem i radością przystąpicie do tych zmagań i oczywiście zawsze jesteśmy otwarci na to, żeby spotykać się z wami jako z tymi pierwszymi absolwentami naszego liceum. Do zobaczenia!